Jesteśmy spełnieni, zobaczyliśmy kilka falusów. Bardzo pięknie wystruganych.
Od razu nam się humory poprawiły.
I taka właśnie jest Kapadocja.
Love Valley. To się nazywa Love Valley. A tutaj jeden też z takich bardziej, no, wyrafinowanych. No tak, próbowałem wjechać motkiem tam do krainy fallusów, a motek mi kurna utknął. Zakopał się i teraz ani do przodu, ani do tyłu nie ruszę. No bez Mirka pomocy, sorry, ale się nie da. Cholera jasna. Nawet nie stoi teraz na stopce, tylko jest po prostu po ośkę dosypany. No, bieda. No nic.
Ej, poczekaj.
Pojawia zachód słońca nad Kapadocją. Nie wiem, jak pod słońce ta kamera będzie to rejestrowała, ale tak to się właśnie dzieje. No właśnie, 5 rano i zaczyna się akcja z balonami nad Kapadocją. Tak one są zrzucane. Pan odjeżdża furką, a to chłopcy już zaczynają montować. Kosz najpierw oczywiście. O, nawet na macie, żeby piachu tam nie naleciało za dużo. To chyba, żeby oglądaczom na łeb później nie leciało. No i dalej tutaj już jest sam balon, który będą dmuchać, za przeproszeniem. Czyli z samego rana dmuchają balonik. O. No i to tak się dzieje, że tam są następne ekipy. Też mają swój sprzęt. Proszę bardzo, tam jest następna ekipa. No i powoli będą montować. O, tutaj zrzucają następny kosz. Tylko z tego co widzę, kosze są różnej wielkości. Tam jest taki kosz, widzę, kurczę, bardziej turystyczny, czyli więcej osób tam się mieści. Wiadomo, kasa, kasa, kasa.
Baloniku nasz malutki, rośnij duży, okrąglutki. Balon rośnie, że aż strach, przebrał miarę, no i trach.
No to pierwszy balon wystartował i powoli unosi się do góry. No piękny widok. Może nie jest jeszcze w pełnej krasie, no ale powoli zasuwa. A tutaj, tak jak widać, cała dolina startujących balonów. Balony nad Kapadocją właśnie startują.
A my cały czas w Goreme. Tym razem w takim muzeum otwartym, Open Air Museum. No i zwiedzamy sobie tutaj. Podobno była to taka osada chrześcijańska z czasów IX-XI wiek mniej więcej. Także gdzieś tam są podziemne kaplice, no ale to wszystko jest wydłubane w kamieniu, no i tutaj sobie ludzie mieszkali normalnie. O, tam widać schronienia, wejścia. Natura im pomogła, bo to jest piaskowiec, natomiast no, trzeba było się tam dość nadłubać, żeby to wszystko zrobić. Także nie tak w kij dmuchał.
Przede wszystkim trzeba się schylić.
O, to jest prawidłowa postawa.
Tak.
Przed pojednaniem. O, tam jest ciemno, więc sorry. O, nawet coś widać, kurczę. To jest mieszkanie wielopoziomowe.
Tak.
Tam za tobą zobacz.
<laughs> No, wielokondygnacyjne.
Za tobą... Tak.
No fajnie się to zrobiło, to taką miseczkę z odpływem, żeby zrobić. Chociaż to też dobrze może być.
Może być <laughs> na coś konkretnego. O, co tam jest?
Moja koncepcja jest słuszna. Bo to jest kitchen, czyli to jest palenisko.
Aha. I osmalone, tak jak widać.
No. Tu sporo jarali zawsze.
Sporo jarali, wszystko ciemne, osmalone.
Oczywiście, jak znam Turków, to mogli to też wykorzystywać.
Do różnych, tak. Świeci.
No.
Tak? Rzeczywiście, to jest Micha. Dla społeczności.
Ale powinno być jakieś takie tu okno. Tyle się nastukali. Nie mogli
No mogli, nie.
trochę pomyśleć, kurde, i dziurkę taki podajnik, kuchnia stołówka, no kurde.
No dokładnie. Wilgoci tu nie ma w ogóle. To jest piaskowiec.
No.
On wciąga całą wilgoć.
No.
No bo gdzieś tam w różnych jaskiniach jak bywałem, to jest zawsze wilgotno. A tutaj luz.
Nie. Myślę, że tu siedział najważniejszy.
No.
Miał specjalnie ten wyciachany ten, okrągły i daszek.
No. Kurde, czad.
To ja.
<laughs> It's me.
Witajcie, pozdrawiam was.
A wiesz co? Ten daszek to jest taka kopuła w stylu amfiteatr. Co oznacza,
Że zaprawdę powiadam wam.
tak jak mówisz, głos się niesie aż miło.
No, ciągnie. Stoliczek, krzesełko. I właśnie kto pierwszy wszedł, ten rządził. Mógł być też kościół.
Dokładnie.
To jeden z mnichów chrześcijańskich, którzy dłubali w skale te przepiękne świątynie, właśnie zasłabł. Zasłabł i szuka cienia. I znalazł ten cień. Pod tym właśnie drzewem na tej ławce, która pomaga mu odprężyć się i wymasować obolały kręgosłup oraz obolałe plecy. Zażywa teraz strawy duchowej. W zasadzie jest w głębokiej kontemplacji <laughs> i rozważa początek i koniec <laughs> świata. Co to będzie? Ojejku, co to będzie? Ten kot jest... Nie, tylko tak wiesz, opowiem historię o nim, że on tutaj jest od 1000 lat. Jest to jeden z mnichów, którzy jako pierwsi tutaj podwalili podwaliny tychże budowli. Tylko że w ramach wędrówki dusz on wskoczył po prostu w postać kota. Po prostu. Rodemenes. O, i zaraz sobie coś wyliżę. <laughs> Dobra, idźmy dalej.
No niestety.
No, przerwa nawigacji.
Znaczy nawigacja całe szczęście nie, tylko wysiadło <laughs> zasilanie nawigacji. I tu trzeba się tym porządnie zająć, bo to robią nawigację nam tu na bieżąco, to jest niezła jazda. Bardzo rzadko kiedy dwie nawigacje na tym samym programie pokazują tą samą drogę. Główny mechanik teamu próbuje wsadzić torka w dobre miejsce. Żarty żartami, ale <laughs> sytuacja zabawna nie jest. Jazda bez przedniego hamulca jest dosyć złożoną zabawą. Także zobaczymy, czy się, no, rozłożyć się uda. Za resztę trzymam kciuki.
Właśnie testujemy hamulce. W sumie nic wielkiego nie zrobiliśmy, tylko sprawdzenie klocków. No jak tam te tłoczki działają wszystkie? Wydaje się, że chyba chodzi. Chyba jest ok. Zobaczymy, tylko że cały czas stop się nam, znaczy Mirkowi jara. A my teraz jesteśmy na jednej ze stacji benzynowych. Panowie są wyraźnie zainteresowani motocyklem, ale to dobrze.
A my szukamy granicy przejścia. Chyba tutaj. Co?
Jest ta droga na Gruzję, natomiast to jeszcze nie jest to jeszcze nie jest granica.
No.
Trzeba wjechać po prostu.
Aha.